No to pogadajmy trochę o manipulacji narcyza i jak temu przeciwdziałać. Pierwszy tekst narcyza to: ja wiem, że zrobiłem źle, ale co by było, gdybyś ty zrobiła to samo? Możesz odpowiedzieć, to ty zrobiłeś coś źle. I tutaj nie chodzi o mnie, to ty powinieneś za to odpowiedzieć i ponieść odpowiedzialność. Wiem, że to zrobiłem i wiem, że spieprzyłem, ale uwierz mi, zaufaj mi znowu. Ja nie jestem złą osobą. Tutaj narcyz chce trochę odwrócić twoją uwagę, a ty możesz odpowiedzieć, że to, że nie jesteś złą osobą, nie znaczy, że zrobiłeś coś złego. To nie znaczy, że nie musisz za to odpowiedzieć i że nie musisz zmienić swojego zachowania. To, co robię, jest przecież zupełnie normalne. Ty, ty jeszcze tego nie ogarniasz albo nie miałaś do czynienia z czymś takim. Tutaj on chce cię poniżyć i sprowadzić do momentu, w którym się podporządkujesz, więc możesz powiedzieć, że nie, moim zdaniem to nie jest normalne i poniżanie mnie dlatego, żeby mieć nade mną kontrolę,